Siemano, dziś witam Was, ToMoja Kulka. Zagram na serwerze Skyblock. Jak widać, jest tutaj item shop, ale nie ma wszystkich rzeczy. Jest różnie, ale wszystkich nie ma. Również są parkoury, jest parkour easy, jest parkour medium, jest parkour hard. I oczywiście jest Vibe DM, Vibe PvP1, Vibe PvP2. I oczywiście są stoły do enchantów. Ok, zaraz pokażę wam jeszcze taką najlepszą rzecz. I tutaj widać są pokoje dla VIP, LVIP i EVIP. Oczywiście zaraz wam już pokażę tą najlepszą rzecz. Tutaj widać jest sklep dla VIP-ów. Okej. Jeszcze pokażę wam taką wymianę, gdzie ludzie się wymieniają. Jak widać, już się wymieniają. Okej, pokażemy wam teraz tą najlepszą rzecz. Wpisujemy ukośnik I S. Tepa nas do swojej wyspy. Na początku jest mało bloków, ale ja już mam rozbudowaną wyspę. Z szyku moim kolegą. Jak widać, fajny serwer, pa.